Siema, z racji tego, że kupiłem sobie w końcu nowy telefon, pomyślałem, że przetestuję sobie kamerę i przy okazji wrzucę coś na ten swój pierdolnik, na którym w końcu zaczyna się coś pojawiać. No i postanowiłem, że pokażę wam, co jest w tym głównie, co jest w dodatkach do Wiedźmina w wersji pudełkowej i co jest w tym limitowanym Doomie, co on tam zawiera ciekawego. Zaczniemy może od najgorszego ścierwa. Wydanie jest całkiem spoko, ale mówiłem już, dlaczego tak hejtuję tą grę. Za te akcje z tymi zjebanymi DLC. Kurwa, jak ciężko jest jedną ręką coś otworzyć. Ja pierdolę, czekajcie. O. Za te akcje z tym poszatkowaniem gier przez te zjebane DLC i ciągnięciem hajsu jak biedaki, kurwa, z 500 plus i mopsu. Co my tu mamy? Pierwszy jest steelbook z grom. Kod możecie sobie wpisywać, tak już nie działa, bo go wykorzystałem niestety, a mogłem tego nie robić i bym to gówno sprzedał. Ten kod i tak tak naprawdę gówno daje, masz jeden i drugi dodatek, gdzie tych dodatków wyszło chuj wie ile tak naprawdę. Standardowo wszystkie papierki, bzdury, płyta z grom. Steelbook jest nawet spoko, nieźle wygląda. Nie powiem, chociaż ja nie jestem jakoś fanem tego. Ale jak już jest, to jest. Dalej mamy takie nawet fajne pudełko. A w środku jest taka kurwa cygańska Biblia. Z której strony to się otwierało. To też wygląda nawet spoko. To jest taki kurwa niby plakat, ale nie wiem, kto by to wieszał. Wykonany jest nawet spoko na fajnym papierze, taki nitokredowy, chuj wie jaki tak naprawdę, śliski i szorstki jednocześnie. Nawet spoko to wygląda, ale nie wiem, musiałbym być zajebistym fanem tego ścierwa, żeby sobie to gdziekolwiek powiesić. Co mamy dalej? Artbook, który jest takiej samej jakości jak kurwa te ich DLC. Małe gówno na normalnym papierze. Nic ciekawego, kilka rysunków, kilka tekstów. Jakieś bzdury. Mogliby się chociaż postarać i wydać to w jakiejś twardej oprawie, nie wiem, zrobić więcej stron, to wygląda jak instrukcje kiedyś dodawane do Ekstraklasyki. Jak jeszcze gry wychodziły normalnie na płytach, a nie jako kody na karteczce. Tu mamy bieda pocztówki. Dwie sztuki. Nawet rozmiaru zwykłej pocztówki to nie ma, tylko kurwa wygląda jak zdjęcie ze starego aparatu, z jakiegoś Polaroida.
Co dalej? Naklejka, która wygląda jak gówno i nie wiem, ktokolwiek, gdziekolwiek chciałby ją nakleić. Dalej mamy, kurwa, magnes jak kiedyś w Nesquiku, czy w Lejsach. Fajnie wygląda, ale na chuj to komu potrzebne. Co jeszcze? No ostatnia rzecz. Jakieś kurwa kostki, upośledzone kostki jak do planszowych RPGów. Też nie wiem w ogóle po co to. I całość tego gówna, które wam tu teraz pokazuję, kosztowała przy premierze dokładnie 489 zł, z tego co dobrze pamiętam. Ja kupiłem dużo taniej, bo chyba zapłaciłem za to 110 czy 120 zł na Allegro, gdzieś tam w licytacji, nikt nawet tego nie chciał licytować, bo śmierdzi gównem, szanujmy się, ja się nie poszanowałem i to kupiłem. Odłóżmy to na bok. Co dalej? Dalej mamy dodatki z Wiedźmina. Jeden mam jeszcze chyba w folii nawet. Nie pamiętam czy ten, czy Serca z Kamienia, czy Krew i Wino. Chyba Serca z Kamienia mam jeszcze w folii. Tak. Serca z Kamienia już mam odpakowane. No, karty chyba już każdy widział. Zaskoczyło mnie to, po ile to chodzi na Allegro. Zobaczyłem ostatnio, że gość sprzedaje to w licytacji za ponad 1000 zł. Na eBayu też to tyle chodzi. Myślałem, że może to są zafoliowane wersje, ale nie, bo to są takie same jak ja mam, tylko też są zużyte kody i zastanawiam się, ile to będzie warte za jakiś czas, za kilka lat, jak tak naprawdę premiera była no kilka lat temu i już to jest warte zajebiście dużo pieniędzy. Niestety w Gwinta grać nie umiem, w grze wszystkie osiągnięcia z Gwintem dalej stoją i chyba nigdy ich nie ruszę, bo nie potrafię w ogóle w to grać. Może się kiedyś nauczę. Karcianka mnie bardzo korci, ale nie umiem grać Gwinta. Kody są wykorzystane, więc... No i tutaj mamy jeszcze karty w folii. Nie rozpakowuję, bo liczę, że kiedyś zostanę milionerem dzięki temu. Tutaj mamy te żetony. Ale jak mówię, nie potrafię grać Gwinta, więc nie wiem nawet do czego to służy. Są chyba jakieś monety ich nie. Nie wiem, no w każdym razie akurat cieszę się, że to kupiłem i dałem za to chyba 65 zł w Empiku podczas premiery. Kupiłem to jakoś niedługo po premierze w sumie.
Zajebiste dodatki swoją drogą. Jeśli nie macie, no tego to już raczej nie kupicie, ale cyfrowo warto kupić. Kosztuje grosze, a zabawy jest naprawdę na tyle godzin, szczególnie w Krew i Wino. No to jak jest świat zrobiony, jak jest fabuła poprowadzona, mistrzostwo jeszcze. Jeśli jesteście fanami książek Sapkowskiego, to spotkacie naprawdę dużo postaci, które kojarzycie z książek, a których jeszcze nie spotkaliście w żadnej części Wiedźmina growego. No i na koniec zostawiłem sobie Dooma. To chyba kupiłem za dwie dyszki na Allegro. Edycja taka limitowana niby. Nie wiem w sumie, jaka to jest edycja UAC Pack. Tak się to nazywa. Kurwa, no jedną ręką kręcić to jest dramat. A w pudełku... Co my tu mamy w pudełku? Artbook na podobnym poziomie co wydanie z Destiny za 500 zł. Chociaż to jest bardziej jakiś taki pseudoporadniczek. Coś w tym stylu. Mamy wrogów, trochę broni, jakieś opisy lokacji. Jakie pierdoły. Dalej mamy dwie chyba naszywki. Miałem sobie je przykleić na czapkę, ale boję się, że je zepsuję i chyba będą tak leżeć w tym pudełku do usranej śmierci. Spoko wyglądają, fajnie są zrobione, fajnie wykonane. Możecie zobaczyć. Tylko nie ma żadnej instrukcji, jak to naszyć. Nie wiem, czy to jest na prasobanka, czy to trzeba naszywać. Nie znam się, nie jestem krawcową i... No, jak mówię, pewnie będzie leżeć do usranej śmierci w tym pudełku. Chyba że kiedyś się zepnę i zobaczę, jak to zrobić. Co mamy jeszcze? Plakat. Całkiem spoko wykonany, na fajnym papierze. Tego bym się nie wstydził akurat powiesić. Tylko gdybym to powiesił na ścianie, żona by mnie zajebała, bo co robi takie coś na ścianie, no. Jednostronny plakat. No i to jest standardowo ulotki, ulotki, kod wykorzystany, więc można wpisywać i tak się nic nie stanie. Instrukcja. Tak, taka jest instrukcja w tych czasach. Szkoda, że nie mam pod ręką jakiejś starej ekstraklasyki, żeby pokazać, jak wyglądały instrukcje w grach za dwie dychy lata temu. Czy na przykład w takim pierwszym Baldur's Gate jak to wyglądało. No. Bez porównania na pewno. No i co, to by było na tyle. Chciałem przetestować tą kamerę w tym telefonie, jak mówię. A przy okazji udało się coś nagrać na ten mój pierdolnik, który mam nadzieję w końcu się rozrusza, bo Już rozglądam się za mikrofonem, teraz nie kupię jakiegoś gówna za 20 zł, tylko pomyślę nad jakimś pojemnościowym. Niedrogim, bo niedrogim, ale no pojemnościówka na pewno będzie lepsza niż taki mikrofon dynamiczny za 20 zł z Allegro, który śmierdzi gównem i nadaje się tylko do SingStara i to jeszcze z jakimiś przesterami i trzaskami. No. Nic to, trzymajcie się i zobaczymy. Myślę, że następne filmy jeszcze w tygodniu jakieś wrzucimy. Na razie.